Panie prezydencie, dotąd prosiliśmy, teraz żądamy. Kiepskie zarobki, skorumpowani szefowie, brak ubezpieczenia. Trzeba to rozwiązać. Jest coraz gorzej. Co robię źle? Nie bierz tego do siebie. Mogą sparaliżować cały kraj. Wcześniej wszystko załatwimy. Wierzysz w to? Prezydent bez partii politycznej, niezależny wariat, który cudem wygrał. Zdobyłeś 52% głosów i miałeś błyskotliwą doradczynię. Kto im kazał? Dlaczego atakują Panie prezydencie, proszę się cofnąć, pani także. Spokojnie, towarzysze. Ten. Opuśćcie broń, nie powinni jej zobaczyć. Tak jest. Możesz ją obciskiwać przez cały dzień. Strajek transportowców wywołuje wiele problemów w całym kraju. Jak długo to potrwa? Pani drink. Nie zamawiałam. Pani drink. Czekam w 24:07 PF. Hotel Imperial Resort. Pani pozwoli. Może pani wejść? Zostawiłam komórkę w salonie. Minęło dużo czasu, ale ją znalazłem. Ona wie. Mieszka w Kolumbii i nie wie. Nie znalazłem pani komórki. W tym miejscu to już trzecia. Uzurpatorka. Oszczędzę ci czasu. Na stronie piątej zaznaczyłam moje wątpliwości. Doskonale. Przejrzę je w domu. Uśmiechaj się na sesji fotograficznej. Musi być spokojna, rodzinna. Wierzysz, że to coś zmieni? Wydaje się nieistotne, ale warto pokazywać pozory stabilności. Dobrze. I dziękuję. Czego chce tata? Nie wiem. Wzywać je do domu. Zapasz mocną kawę. Dzień dobry. Proszę ja pani, słyszałam śmigłowiec. Lepiej pospiesz tych tutaj. Sprawa nie podlega dyskusji. W czerni wyglądasz mniej grubo. Ile to potrwa? Masz lepsze zajęcie? Niby jakie, pani pierwsza dama? Zmień ton. Niech potwierdzą plan B. Boski jak zawsze. Zabierz te dwa. To nie jest normalne. Przełącz rozmowę. Niełatwiej zrobić oddzielne zdjęcia, a potem skleić je w komputerze? Co dziś piłeś? Whisky? Nie twoja sprawa. Mamo, jeszcze jedna nieobecność i powtórzę klasę. I tak powtórzysz. Zapewnimy ci prywatnych nauczycieli. Tatuś jest prezydentem. Najmniej popularnym, ale jednak. Negocjujcie. Lizet, zmień sukienkę. Nawet matka ją gnębi? Co z ciebie za matka? Ty nie masz żadnej. Szczęścia. Negocjujcie. Wspaniale. Brwi jak Frida Kalo. Juana tu idzie. Towar jest bezpieczny. Zawiodłem cię kiedyś, partnerze? Cześć. Co z samolotem? Wszystko gotowe. Tu i tu. Jeszcze jedna paczka? Dosyć. Proszę pana. Bardzo tęsknisz za Was, jesteście piękną parą. Dziękuję. Na zdrowie. Weekend w Nicaraguj na Dziewiczej Wyspie. Znacie ten kolor wody? Jest piękny. Było niesamowicie. Może wrócimy tam, razem. Dobry pomysł. Wypijmy za wspólny wyjazd. Za wyjazd. Nasze zdrowie. Carlos! Chcę rozwodu. Rozmawialiśmy o tym. Wybrałaś w zły moment. Nigdy nie będzie dobry. Strajk transportowców pół roku temu, nauczycieli. Jesteś egoistką. Nie widzisz, że kraj jest sparaliżowany? Czasy są ciężkie. Musisz być cierpliwa. Nie muszę, mam tego dość. Nie rozumiesz? Paola. Paola! Próbowałam po dobroci, bez skutku. Straszysz mnie? Myśl co chcesz. Ale pamiętaj, że nic już nas nie łączy. Oboje podjęliśmy się tej misji. W tym problem to wyłącznie twoja misja. Z tobą nie da się rozmawiać. Stani w oknie swojej sypialni. Szaleńczo za tobą tęsknię. Za często to robimy, nakryją nas. Zabierz mnie na Bora, Bora. Co będzie, jeśli prezydent skaże mnie na dożywocie? Powiedz, że chcesz ze mną spędzić całe życie. Tego najbardziej <śmany> pragnę. Dilo. Powiedz. No powiedz. Pojedziemy razem na Bora Bora. <śmany> Masz jogurt w żyłach zamiast krwi. Nie nakryją nas. A na Twoim koncie pojawi się suma, która zapewni Ci królewskie życie. A jeśli ona zacznie coś podejrzewać, co wtedy? Spójrz, co odkryłam. Ta mała rybka połknie przynętę. Postępują nieludzko. Proszę, obejrzyjcie to nagranie. Nasza fundacja od lat wspiera dom dziecka. Pieniędzy jest za mało i są wyrzucane w błoto. Niech pani ją zostawi. Nie wolno jej dotykać. Proszę stanąć po lewej stronie. Unormujemy sytuację. Liczymy na współpracę. Teraz albo nigdy. Bogota, Kolumbia. Co to ma znaczyć? Śpią. Mów cicho. Oszalałeś? Co mnie teraz czeka? Sierociniec na jedną noc, czy na zawsze? Nic nie trwa wiecznie. Nie mogę mieć dzieci. Masz z tym problem, więc spakuj się i odejdź. Wszystko się ułoży. Będzie dobrze. Bóg nierychliwy, ale sprawiedliwy. Nie mówię tylko o fundacji i o dzieciach, ale i o tobie.. Myślisz, że jego nie zabolała ta wiadomość? Naprawdę tak uważasz? Oczywiście? Zapomniałaś, jak mówił, gdy urodzi się nasze dziecko, gdy Willston zrobi to czy tamto, kiedy się zaczęło? Stan się zaostrzył. Bez Nic z tego. Jeszcze żyję? I jestem twoją mamą. Po śmierci również. Moim lekarzem jest różaniec. Serio? Oczywiście. Niestety nie słyszę. Proszę zaczekać. Sygnał zanika. Teraz lepiej. Bardzo mnie interesuje. Nie sądziłam, że nasze wideo dotarło do Meksyku. Proszę przysłać całą dokumentację. Być może zdołamy zasilić pani fundację. Zapraszamy do stolicy Meksyku. Nasza firma wszystkim się zajmie. Skoro pan tak mówi... Oczywiście. Państwa pomoc wiele znaczy dla sierocińca. Nie myślę, że źle ci życzę, albo że jestem egoistką, ale nie znasz tych ludzi. Nie. Wiesz, jaka jest sytuacja. Pieniądze pomogą tym dzieciom. Daj Boże, ale pomyśl. To od tak rozdaje pieniądze. Poza tym Meksyk jest daleko, nikogo tam nie znamy. Obiecaj, że zadbasz o siebie. W razie czego wezwij lekarza zgoda? Mamo? Chłano, poinformuj mojego męża, że wyjeżdżam na kilka dni. Usiadłaś na drugim końcu stołu. Nie bądź śmieszna, sama mnie poinformuj. Nie jestem śmieszna, nie chcę z Tobą rozmawiać. Czyli zamierzasz wyjechać? Mam dość tego więzienia. Przesadzasz. To zły moment. Sytuacja w kraju jest krytyczna. Jak zawsze. A ja potrzebuję powietrza. Duszę się tu. Pamiętasz, co psychiatra mówił o stresie? Zgoda. Ale bądź dyskretna. Nie rób zakupów w Miami jak poprzednio. Dziennikarze tylko czekają na nasz błąd. Nie martw się. Słucham? Podać coś? Nic, dziękuję. Z drogi. Dzień dobry. Nie mów, że nas porzucasz. Wolałabym umrzeć, droga Pietat. Jestem głupia. Masz tylko małą walizkę, już mi lepiej. Kretynka. To nie miasto Meksyk. Dlaczego tu lądujemy? Gdzie jesteśmy? Co się dzieje? Proszę za mną. Niech ktoś mi pomoże.